Witam wszystkich. Dzisiaj pokażę Wam, co zrobić w sytuacji, gdy kursant, który szkoli się w domu, czyli na przykład robi moduł podstawowy kwalifikacji wstępnej, zadzwoni do Was i powie, że nie wie, na jaką stronę musi wejść, żeby się zalogować i kontynuować swój kurs. A więc z Waszej strony wystarczy, że zalogujecie się na swój panel kierowca.pl, następnie z menu, które znajduje się po lewej stronie, wybierzecie zakładkę Aplikacja mobilna i tutaj będziemy mieli dwie opcje. A więc możemy udostępnić kursantowi link do strony poprzez SMS-a. W tym celu wpisujemy numer telefonu i po kliknięciu w pomarańczowy przycisk Udostępnij aplikację kursant dostaje SMS-a z linkiem do strony. Lub możemy po prostu tutaj poniżej skopiować po prostu ten link i wysłać go do kursanta poprzez dowolny komunikator, czyli na przykład Messengera, WhatsAppa lub po prostu e-mailowo. Także nic trudnego. Za dzisiaj dziękuję bardzo i do zobaczenia.